Hej, witam Was serdecznie w książkowym podsumowaniu dwa tysiące dziewiętnastego roku. Styczeń dobiega końca, a podsumowania ani widu, ani słychu, ale też nie bardzo miałem się czym chwalić, ponieważ przeczytałem zaledwie dwanaście książek, czyli jedną książkę miesięcznie. To mój najgorszy wynik od kilku co najmniej lat. No ale bywa i tak, mam nadzieję, że to już jest to dno, którego jeszcze nie wyśrubuję. I teraz zacznę iść do góry, choć łatwo nie będzie, ponieważ w dwa tysiące dwudziestym roku nie przeczytałem jeszcze ani jednego tytułu, ale obiecuję walczyć, walczyć o lepszy wynik. Ale przede wszystkim mieć przyjemność z tego czytania, to jest najważniejsze. Przeczytałem dwanaście książek, nie było wśród nich takiej, którą później pamiętałbym przez lata, do której bym często i chętnie wracał. Niemniej były to tytuły w większości dobre, bądź jeśli nie dobre, to co najmniej przeciętne. No i w tej chwili po kolei omówię w kolejności, w jakiej te książki czytałem, wszystkie tytuły. Powiem o każdym z nich parę słów. Agatha Christie, Zbrodnia na festynie. O Agacie Christie wypowiadałem się już wielokrotnie, ponieważ staram się co najmniej kilka jej książek rocznie przeczytać. To są też takie lektury bardzo dobre na podróż, czyta się je szybko. Moje tempo czytelnicze jest słabe, no ale dla mnie, jeśli potrafię przeczytać pięćdziesiąt stron, ponad pięćdziesiąt stron nawet jakiejś um, książki na godzinę, to jest świetny wynik, a w przypadku Agaty Christie no, takie tempo osiągam. No i akurat Zbrodnia na festynie jest taką klasyczną powieścią Christie, przy której dobrze się bawiłem. Nic szczególnego, nic, co bym pamiętał przez lata. Podobny tytuł do, do wielu innych powieści Christie z wątkiem morderstwa. No ale nic takiego, co by się znacznie wyróżniało, czy na plus, czy na minus. Taka solidna siódemka, jak to w wielu przypadkach u Agaty Christie bywa. A tutaj mamy Martę Kisiel i pierwsze słowo. Marta Kisiel ma specyficzne poczucie humoru, jednak bardziej adresowane pod współczesnych czytelników niż pod y, takich bardziej wiekowych. Jest to humor bardziej dzisiejszy, z takimi odwołaniami do popkultury. Tutaj pierwsze słowo to jest specyficzne jak na tę, jak na tę autorkę dzieło, ponieważ jest to tomik opowiadań. Nie wiem, czy wiecie, ja generalnie za opowiadaniami nie przepadam. Wolę dłuższe formy, wolę formy, w których pojawia się więcej wątków. Wiadomo, opowiadania rządzą się swoimi prawami. Niemniej tutaj kilka tych opowiadań przypadło mi do gustu. Mam dedykację nawet, to zresztą Był prezent, zdaje się, urodzinowy od upartej Zołzy i zdobyła nawet dla mnie dedykację od Marty Kisiel, za co jestem bardzo wdzięczny. Rozmowa dyskwalifikacyjna, pierwsze opowiadanie, nieszczególnie mi się spodobało. Drugie kataba, Katabazis czy Katabasis, zależy jak czytać. Nie wiem w ogóle, co to za opowiadanie. Aha, już, już wiem po, po przeczytaniu kilku słów. Takie specyficzne, bardziej mroczne niż, niż humorzaste. No i całkiem mi się podobało. No Dożywocie to jest w zasadzie skrócona wersja powieści Marty Kisiel i fajnie mi się czytało. No Dożywocie ma bardzo specyficzny humor i bardzo specyficznych bohaterów. Dalej są Nawiedziny. Nawiedziny, czy to jest to z pikantnym poczuciem humoru? Być może. Już nie pamiętam niestety, czego dotyczą poszczególne opowiadania, ale jeśli to jest to, o którym myślę, to jakoś mi się podobało, aczkolwiek humor taki mocny, <laughs> bym powiedział. No generalnie w, w przypadku większości opowiadań miały one taki, taki swój charakter i mi się podobały, także generalnie to też taka siódemka jak dla mnie. Bardzo przyjemny tomik i Marta Kisiel zaskoczyła mnie pozytywnie. No i to książka, trzecia książka, jaką przeczytałem, czyli Antti Tuomainen, Człowiek, który umarł, ją oceniam najwyżej, na pewno na ósemkę. Najwyżej nie dlatego, że może jest, że jest to jakieś wielkie arcydzieło światowej literatury. Jest tutaj sporo takiego czarnego humoru, bo główny bohater dowiaduje się, że jest systematycznie truty od pewnego czasu. No i niedługo umrze, już nie da się temu zapobiec, niezależnie od tego, czy by się leczył, czy cokolwiek by robił, no to nic go nie uchroni od śmierci, jego organy są już tak wyniszczone tą trucizną, że niewiele czasu mu zostało, no ale ponieważ dowiedział się, że jest truty, no to próbuje żyć normalnie, nie mówi swoim współpracownikom o tym, o tym fakcie, nie wspomina, że niedługo umrze, tylko dalej prowadzi swój biznes, jest, kieruje w zasadzie firmą grzybiarską, zajmującą się zbieraniem, produkcją, sprzedawaniem grzybów. Także bardzo fajna profesja. Pierwszy raz spotykam taką wśród bohaterów książek. Natomiast ciekawa jest też ta intryga, to poszukiwanie prawdy, próba zgłębienia tej tajemnicy i odgadnięcia, kto truje głównego bohatera. Także Człowiek, który umarł, tytuł jest przewrotny, ponieważ ta śmierć dopiero nadchodzi, ale jednocześnie można powiedzieć, że główny bohater bada tajemnicę własnej śmierci, przyszłej śmierci.
Sporo czarnego humoru, taki humor nietypowy, prosto napisana książka, przystępnym językiem. Bardzo fajnie mi się ją czytało i przez oryginalność humoru i oryginalność właśnie tej branży, w jakiej działa główny bohater. Była to dla mnie przyjemna, relaksująca lektura, mimo że w swoim humorze miała też taki pesymistyczny wydźwięk, no bo główny bohater wkrótce umrze, tak? No i teraz Szalupy z Glencarrig. Książka napisana pewnie na początku dwudziestego wieku i fajne było to, że wszystko się dzieje w zasadzie na morzu, czy nawet na oceanie, już nie pamiętam dokładnie w jakim to konkretnie miejscu się dzieje, natomiast wyspy, woda, no i różne tam okropieństwa czyhające na bohaterów. Książka napisana takim specyficznym językiem, który, do którego musiałem się przyzwyczaić. Jest jeden taki charakterny bohater, czyli Bosman. Taka raczej szóstka. Nie urzekła mnie ta książka, nie przyzwyczaiłem się do końca do tego powtarzającego się stylu słownictwa. No i choć książka naprawdę miała fajne momenty, no to jednak tak jest solidna, uznaję ją za solidną, ale szału nie robi, że tak powiem. Mimo wszystko cieszę się, że mogłem ją przeczytać. A tutaj mamy październikową krainę Raya Bradbury'ego. Hmm, jest to klasyk literatury science fiction, ale tutaj Październikowa kraina jest taka, jest takim tomikiem opowiadań, opowieści grozy, albo może takiego weird fiction. Trudno mi, mi oceniać. Rzadko tego typu opowiadania czytuję, bo też jak, jak wspominałem, opowiadania nie są moją ulubioną, nie są moim ulubionym gatunkiem literackim, czy, czy formą literacką. No i tutaj kilka opowiadań mi się podobało, ale generalnie nie mogłem się przekonać do całości. Widać, że naprawdę wykręcone pomysły miał Ray Bradbury i, i te opowiadania mają swój styl. Niemniej po prostu brakuje mi tej głębi. Za szybko dochodzimy do, do końca. Poza tym te opowiadania mają taką, takie trochę otwarte zakończenie. Nie mamy, czasami nie mamy wszystkiego do końca wyjaśnionego, czy to zakończenie jest takie właśnie, powiedziałbym, które ma, ma zaskakiwać i ma pozostawić w czytelniku takie uczucie niedosytu, uczucie może zaskoczenia. Niemniej to nie jest, to nie jest moja forma. Ja wolę formę taką, taką pełną, taką, w której może nie tyle wszystko jest podane na tacy, no co jednak Czuję, że, że te wątki są w pełni w, w peł-, zamknięte. O, może, może tak to powiem. Dlatego Październikową Krainę też bym ocenił na szóstkę. Na pewno dla fanów opowiadań i dla fanów tego typu utworów. Może to być bardzo ciekawa lektura. Dla mnie nie była aż tak satysfakcjonująca niestety. Inaczej było z Bernardem Cornwellem i Ostatnim Królestwem. To już taka nawet ósemka, bym powiedział. Tutaj mamy głównego bohatera, który jest Anglikiem i na początku jest po jednej stronie, ale później zostaje porwany, wzięty jako jeniec i w zasadzie udomowiony przez zabójcę jego ojca, co ciekawe. Więc przechodzi na stronę Duńczyków i ta czy przemiana, nie wiem czy przemiana, ale ta ewolucja głównego bohatera jest tutaj fajnie ukazana. Sceny bitew, ale też sceny trochę bardziej obyczajowe. To wszystko się tu fajnie ze sobą komponuje. Nie powiedziałbym, że to jest jakieś epickie arcydzieło. Niemniej bardzo fajnie, szybko mi się to czytało i chętnie sięgnę po kolejne tomy, ponieważ tych tomów jest oj sporo, nie wiem, koło siedmiu, może nawet więcej. To jest pierwszy z nich, przeczytałem na razie tylko jeden, ale ten pierwszy tom wzmógł mój apetyt na kolejne, także polecam. I na podstawie tej książki czy tej serii B B C realizuje serial Upadek Królestwa. Też nie oglądałem. Oj, prawie by mi się książki zsunęły, byłby olbrzymi huk. No a tutaj mamy coś, co zawsze się sprawdza, czyli Rick Riordan, no i przygody Percy'ego Jacksona, czyli mamy mitologię grecką, podaną w lekki, fajny sposób. No to jest takie niewymagające fantasy. Fantasy wymagające to jest Harry Potter, gdzie jest mnóstwo wątków, gdzie ten świat jest bardzo bogaty. Tutaj to wszystko raczej idzie od punktu A do punktu B, nie trzeba się za wiele głowić nad, nad fabułą, nad jej sensem. To wszystko jest proste, nieskomplikowane, ale jakże miło i przyjemnie się czyta całą tę serię. No i Bitwa w Labiryncie jest kolejnym tomem, który rozwija ten sam pomysł. Niemniej, niemniej Labirynt Minotaura jest bardzo fajnym miejscem akcji, miejscem takim trochę może klaustrofobicznym, chociaż nie jest to może zamknięte małe pomieszczenie, wielkie pomieszczenie, ale no nie ma gdzie uciec czasem. I, i to jest bardzo dużym atutem akurat tej części. No i poza tym wszystko to, co dobre w poprzednich tomach, jest i tutaj. Także bardzo przyjemna lektura i teraz moją pierwszą książką czytaną w tym roku również jest Percy Jackson, aczkolwiek już ostatni tom tej serii.
A teraz powrót. Powrót do czasów mojego dzieciństwa, wczesnej młodości. Pan Samochodzik, Pan Samochodzik i Zagadki Fromborka, czyli seria, do której wracam najczęściej. Wracam od wielu lat. Zagadki Fromborka to jest taki też klasyczny Pan Samochodzik, solidny Pan Samochodzik. Mamy tutaj stałego antagonistę w postaci Waldemara Batury, niezmiernie inteligentnego przeciwnika, któremu udaje się trochę czasem wywieźć w pole Tomasza, czyli głównego bohatera serii. Niemniej ostateczne słowo, wiadomo, musi należeć do głównego bohatera. No ale jest tutaj znów wszystko, co dobre w Panu Samochodziku, to jest jeden z tych tomów, który może nie należy do tych moich najulubieńszych, jak Skarb Templariuszy czy Niesamowity Dwór. Natomiast jest takim, takim solidnym tomem, do którego też zawsze miło wrócić. No i książka, która najbardziej mnie w tym roku rozczarowała, ze względu na szacunek do autorki, dałem szóstkę. Na Lubimy Czytać, aczkolwiek no myślę, że nawet gdybym dał piątkę, to biorąc pod uwagę moje wrażenia z lektury, mocno bym książki nie skrzywdził. I tutaj no, jestem trochę rozdarty, przyznam, dlatego że poprzednie książki Elżbiety Cherezińskiej, które czytałem, bardzo mi się podobały, łącznie z pierwszymi dwoma tomami, zwłaszcza pierwszym tej serii, serii o Odrodzonym Królestwie. Tutaj jednak zdecydowanie coś mi nie pasowało. Przede wszystkim ewoluuje w tej serii, z każdym kolejnym tomem jest coraz więcej tych paranormalnych, nadnaturalnych motywów. W pierwszym tomie one były takie dość subtelne, zdecydowanie można było się z nimi pogodzić, one dobrze wplatały się w całość, za bardzo nie pękała pod ich wpływem y, główna oś fabularna, te wątki wciąż się sklejały, wszystko grało. W drugiej części już trochę autorka zaczęła ten swój pomysł na nadnaturalne elementy rozwijać, co mi już nie do końca przypadło do gustu, natomiast tutaj no, jest ich znów więcej. No i nie do końca taki, taki rozwój tej serii mi odpowiada, ale to nie tylko w tym problem. Problem jest też w tym, że niektóre fragmenty są po prostu w moim odczuciu jakoś słabo, infantylnie napisane. Książka pod względem literackim, pod względem języka jest w moim odczuciu trochę nierówna. Również nierówne są poszczególne wątki i postacie. Postacie, które powinny być charakterne, jakoś wzbudzać respekt, bo są, można powiedzieć, takimi antagonistami, postaciami raczej bardziej negatywnymi niż pozytywnymi. Tutaj po, poprzez swoje słowa, poprzez swoje zachowania niektóre wzbudzają śmieszność i traci się do nich respekt. To nie jest to, co w książce Też trzyczęściowe, już zapomniałem w tej chwili tytułu, ale zagranicznego pisarza, o którym też już mówiłem w swoich książkowych vlogach. No tam wszystkie postacie miały swój charakter, miały swoją osobowość taką nienaruszalną. Tutaj nie mogę podchodzić poważnie do postaci, która na przykład jest seryjnym mordercą, mordercą na zlecenie, mordercą na zlecenie bardziej niż seryjnym, ale z drugiej strony no, ma takie niektóre zachowania, które profesjonaliście nie przystoją. I kilka jest takich postaci, co do których straciłem respekt, po prostu czytając o ich zachowaniach. Tutaj jest też więcej tych wątków obyczajowych, takie trochę gaworzenie, a mniej konkretów w tej książce się pojawia, niestety. Dlatego no, jestem rozczarowany, niemniej kupiłem czwarty tom. To miała być początkowo trylogia, ale jest czwarty tom. Krótszy, bo, bo pierwsze trzy mają chyba nawet powyżej tysiąca, czy około tysiąc stron. Czwarty zdaje się ponad sześćset. Mam nadzieję, że jakoś przeczytam, ponieważ no ten tom mnie wymęczył. Czytałem go bardzo, bardzo długo. Śmierć w chmurach Agaty Christie. Znów solidna robota Agatki, która nigdy nie zawodzi, no prawie nigdy. Było też kilka takich książek nieco słabszych, chociaż najsłabiej wspominam tomik opowiadań. Nic dziwnego. Natomiast tutaj Śmierć w chmurach to fajny utwór z tego względu, że znów dzieje się w powietrzu, w takim zamkniętym pomieszczeniu, gdzie jest trochę może klaustrofobiczna atmosfera, trochę taka atmosfera, że nie ma dokąd uciec. Niemniej, no, to jest standard. To jest standard u tej autorki. Mamy Poirota, który o dziwo jest na początku nawet podejrzanym w sprawie o morderstwo, no ale później wszystko się wyjaśnia. No, generalnie bardzo przyjemna książka, znów świetna na podróż, znów świetna, jak ktoś chce się przełamać czytelniczo, bo książki Agaty Christie zawsze się szybko połyka. Także kawał solidnej lektury. Oj, małe boom, ale tutaj mam y, Ostatnie dni mroku Grahama Moore'a. I to jest chyba książka numer dwa z y, ubiegłorocznych. Gdybym miał je uszeregować, to dwa, trzy z Ostatnim Królestwem mniej więcej na równi, ale chyba nawet przed. Ostatnie dni mroku Grahama Moore'a, czyli spór o elektryczność. Tutaj mamy Tesla kontra Edison, ale to nie jest do końca tak, bo bardziej jest to konflikt Edisona z Westinghouse'em, natomiast Tesla jest tu, startuje tutaj z drugiego planu, ale ma taką najbarwniejszą osobowość i bardzo wiele wnosi do tej książki. Wnosi charakter, mamy sporo wątków obyczajowych, ale też, zwłaszcza w drugiej części książki, ale mamy też właśnie tę wojnę, te sztuczki, które Edison stosuje, aby wygrać, bo wojna, walka, próba zwyciężenia to jest coś, co dla Edisona się liczy. Edison tutaj nie jest ukazany jako wielki geniusz, ale jako świetny przedsiębiorca. Jest to nieco fabularyzowana historia tego konfliktu, trochę ramy czasowe niektórych wydarzeń zostały przesunięte, aby, aby można było to zwięźle opisać i opisać logicznie, stworzyć z tego fajną powieść i to się autorowi udało. No i Tesla. Gdyby nie Tesla, ta powieść nie byłaby nawet w połowie tak dobra. Został tutaj ukazany jako wielki ekscentryk, ale jednocześnie postać na tyle barwna, że przyciąga i chce się aż czytać o jego dalszych losach. No i generalnie cały konflikt został tutaj bardzo ciekawie opisany. Polecam zdecydowanie. No i ostatnia książka, do której teraz muszę się dokopać, ponieważ runął mi, runęła mi wieża z książek. Coś Johna W. Campbella. No i tutaj to jest książka, na którą czekałem, ale muszę powiedzieć, że mam taki ambiwalentny stosunek do niej. A to dlatego, że coś autor, że coś w reżyserii Johna Carpentera jest jednym z moich najulubieńszych horrorów, jakie kiedykolwiek oglądałem. I nawet niedawno zrobiłem sobie powtórkę. Ten film nigdy mi się nie znudzi. I to kuriozum, czyli ścieżka dźwiękowa Ennio Morricone, która została nominowana do Złotej Maliny. Po części można było zrozumieć motywy osób, które nominowały tę ścieżkę dźwiękową, ale no, to są motywy, które, którymi może się posługiwać całkowity laik, bo ścieżka dźwiękowa przede wszystkim powinna być dostosowana do filmu, a ścieżka dźwiękowa nie wybija się na pierwszy plan, tak? To charakteryzuje dobrą ścieżkę dźwiękową, że zapewnia świetne tło. I tutaj ten główny motyw, złożony głównie z basów, tak świetnie podkreśla tę atmosferę niepokoju, napięcia. On pojawia się z rzadka. To jest bardzo oszczędna, bardzo minimalistyczna ścieżka dźwiękowa, ale świetnie współgra z, z geniuszem filmu. No i nominacja do Złotej Maliny była oczywiście wielkim nieporozumieniem. Niemniej, książka jest dość krótka. Nie wygląda aż na tak krótką, ale jest tutaj posłowie, jest tutaj, są tutaj dwie przedmowy, jest tutaj fragment kontynuacji, która Pisze się chyba w tej chwili, nie wiem dokładnie, natomiast sam utwór jest dość krótki i brakuje tego, co tak no, polubiłem w filmie, czyli tego uczucia zaszczucia bohaterów. Tego, że oni nie mają dokąd uciec, nie, nie, wie, nie mogą nikomu ufać. Tutaj bardzo szybko ta sytuacja eskaluje i się rozwiązuje. Bardzo szybko te przejścia następują. Nie ma też takiego psychologicznego rysu, bo tam postacie MacReady był świetnie nakreślony, fajnie były też nakreślone inne postacie i generalnie te ich emocje w filmie były namacalne. Tutaj praktycznie, no, poza początkiem, który zwiastuje fajną atmosferę, a który później książka była ucięta, co ciekawe, więc dobrze, że tutaj ten początek jest. Można mówić, że ten początek to jest dłużyzna, nie można dla mnie tak powiedzieć, bo właśnie dobry horror psychologiczny powinien stopniować tę atmosferę i nie powinno być takich przeskoków, że od razu przechodzimy do akcji, coś się dzieje i mamy zaraz zakończenie. Powinien być ten rozwój i no to, co też charakteryzowało na przykład filmy Stanleya Kubricka, tak, czyli, mm, czyli takie zwolnienie akcji, aby później nastąpiło przyspieszenie. Wiadomo, to ma swoją fachową nazwę, która mi wyleciała z głowy. Moja przypadłość to jest y, zapominanie, kiedy, kiedy trzeba y, określonych wyrazów. Oczywiście po faktach, po fakcie sobie je przypominam. No, tak czy inaczej, brakowało mi tego, tego rozwoju, brakowało mi tej głębi. Za szybko wszystko się działo jak dla mnie, no ale mimo wszystko postawiłem siódemkę w swojej na Lubimy Czytać, dlatego że no, klimat jest i, i po prostu świetnie, że na podstawie tej historii powstał wspaniały film. Oczywiście to jest drugi film na podstawie coś, natomiast w pierwszym, pierwszy zupełnie zmieniał fabułę, były tam, byli tam, zdaje się, przybysze z kosmosu, a nie było tego, że coś potrafi przybierać formę każdego w zasadzie napotkanego żywego organizmu. I w ten sposób ludzie nie mogą ufać sobie nawzajem, bo nie wiedzą, czy towarzysz jest człowiekiem, czy już jest przemienioną istotą, która upodabnia się do człowieka i przybiera jej formę, ale też potrafi naśladować zachowanie tej osoby. I choćby za ten, za ten pomysł, za, za ten wątek należy się co najmniej siódemka coś, ale nie jestem do końca usatysfakcjonowany, brakuje mi tej głębi, tego rozwinięcia. Za szybko przechodzimy od, od tego, że, że to coś jest wykryte, do zakończenia. I tego mi zabrakło, zabrakło większej głębi, większego napięcia w środku historii. I to już wszystko. Mam nadzieję, że przyszły rok będzie no lepszy. Co najmniej te osiemnaście książek, że obecny rok, co najmniej osiemnaście książek chciałbym przeczytać, ale choćby o jedna, o dwie więcej niż w roku dwa tysiące dziewiętnastym, no to będzie jakieś odbicie się od dna i tego oczekuję. Mam nadzieję, że uda mi się to osiągnąć. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Fajnie będzie, jeśli pochwalicie się swoimi dokonaniami czytelniczymi. A teraz żegnam się z Wami. Do zobaczenia, mam nadzieję, że nie w przyszłym roku, dopiero w, we vlogu czytelniczym. Pa, pa.